Witajcie! Za plecami mam straszną żarówkę. O, może przesłonię trochę, ale słońce będzie nam potrzebne, żeby pokazać piękno tego małego gadżetu, który dostaliśmy dzisiaj. Widzicie już przez paczuszkę, co to jest? Taka mała kosteczka. Kosteczka szkła, ale nie byle jakiego szkła. Jest to tak zwany rozdzielacz optyczny. Kostka dichroniczna, dichroiczna, nie pamiętam, jak to się nazywa dokładnie, ale generalnie jest to element optyczny używany do podziału wiązek światła, często wykorzystywany w holografii laserowej. To Chińczycy to sprzedają jako taki mały gadżet, ale generalnie jest to odpad poprodukcyjny. Ale co będziemy dużo gadać, zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda niepozornie, ale popatrzcie. Może op, umieszczę w wiązce światła, będzie widać, nie będzie widać. Zobaczmy inaczej. Co jest tak specjalnego w tej kostce? Są to bardzo precyzyjnie wykonane pryzmaty sklejone razem. A dlaczego tak tanio je sprzedają? No bo jak widzicie, tu mamy małą skazę, o czym niestety nie piszą w ofertach. Natomiast poprawnie wykonane kostki tego rodzaju są bardzo drogie, ale to zabaw ogólnie takie malutkie wykruszenie w niczym nie przeszkadza. No jeśli popatrzycie sobie na aukcję na AliExpress, zobaczycie, że te kosteczki występują w różnych cenach i cena strasznie rośnie. Na przykład kostka taka to są 2 dolary 3 z kawałkiem, natomiast kostka dwa razy większa kosztuje już tam 12-15 dolarów. A dlaczego? No dlatego, że taka większa kostka, która ma dwa razy większy wymiar, to jest tak naprawdę jakbyśmy wzięli tą kostkę i pomnożyli razy 8. Bo mamy tu, dochodzi nam wymiar w tej płaszczyźnie, czyli z jednej się robią już 4, no i kolejna warstwa do góry, kolejne 4, to już jest 8. Natomiast taka 3 na 3 cm to już jest ile? 9, 9, 27. Także jak widzicie, cena diametralnie wzrasta.
No a tutaj, żeby osiągnąć ten efekt, to szkło jest domieszkowane jakimiś metalami ziem rzadkich, także musi kosztować. Także gadżet fajny. Zastosowanie w warunkach domowych właściwie do niczego nie przydatne, ale durnostojka fajna. Efekt optyczny rewelacyjny. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.